Jeśli nie wiesz, co się dzieje, siostry Dina i Nina Kaliente to gorące latynoski w twojej okolicy. Nina, czyli ta z pomarańczowymi włosami, nadal trochę utknęła w przeszłości, bo myśli dużo o swoim chłopaku z liceum, Donie Lothario. Tylko że Don niedawno wziął ślub, więc nie może już szaleć tak jak kiedyś. Więc Nina musi sobie chyba znaleźć kogoś nowego. Z kolei Dina, czyli ta z żółtymi włosami, znalazła sobie starego dziada Mortimera, który jest stary, ale bogaty. Więc teraz będzie próbowała go trochę przekabacić, nie wiem, czy to dobre słowo, żeby wzięli może ślub jakiś czy coś. Generalnie to żona Mortimera została porwana przez kosmitów i zaginęła. Teoretycznie nikt nic nie wie. Tak naprawdę to ona sobie siedzi w chatce gdzieś tam na skraju Miłowa, ale Mortimer o tym nie wie. I dobrze, że nie wie, bo Dina może to teraz wykorzystać. Jednak będziemy grać rodziną Kaliente z jakiegoś powodu, bo mówiłam, że mam plan na przyjemniaczków, ale to jest kłamstwo, nie mam żadnego planu na przyjemniaczków. W sensie coś, coś jest, ale, ale jeszcze to muszę dopracować. Tak, więc ojej, muszę myszką gdzieś indziej klikać, jak zawsze. God fucking damn it, it's my stupidity once again. Czemu tu jest mój pamiętnik z dzieciństwa? A właśnie, tak warto chyba dodać, że powiększyłam sobie rachunki z tych dwustu na pięćset procent, bo uznałam, że czemu nie. Wcale to nie sprawi, że będzie jakaś masakra w tej grze. To, co mnie trochę mentalnie powstrzymuje od grania tą rodziną, to jest fakt, że z jednej strony chcę, żeby Dina się oświadczyła Mortimerowi, ale z drugiej strony Mortimer mi daje takie bardzo konserwatywne poglądy społeczne vibe, więc nie wiem, czy on by chciał, żeby baba mu się oświadczała. Ja nie wiem, co tu się dzieje. Nie grałam tą rodziną od roku chyba. Pewnie ponad roku, szczerze mówiąc. Myślę, że Dina jednak chciałaby się oświadczyć temu Mortimerowi. Chciałaby podjąć potężne kroki. Mimo że on jest świadomy tego, że Bella chyba gdzieś żyje, to jednak może zacząłby trochę tracić nadzieję i jednak chcieć, chcieć mieć jakiegoś towarzysza przy sobie czy coś. Nina Kaliente, chodź. Kim jest Adam? Zadzwoń Sim. Adam. Kurde, dobra, Nina, schodź z tego telefonu, bo musimy zaprosić Mortimera. Chodź, może z tobą jeszcze pożartujemy troszeczkę. A nie, bo ty nie jesteś naszą przyjaciółką. <gasps> O nie, one się, one się nie lubią jakoś bardzo. Dobra, dawaj Dina, to zaproś sobie tego Mortimera. Dzień dobry. A ty możesz sobie zaprosić tego Adama może, jeśli by chciał. Nie wiem, czy on będzie chciał z tobą się spotkać. No nie. Hmm. Myślę, że go zapytasz, czy chce się z tobą umówić. O nie. O nie, dzień dobry, Don. On wszystko widzi, nie? <laughs> On wszystko powie Belli.
On nas przyszedł odwiedzić. Aha. O. O. Leave me alone. This is my sugar daddy and I'm very faithful to him. Ty sobie z Donem porozmawiaj, chodź. Pocałuj go. O, o, o. Dobra, koniec tego. Dobra. O! No i dobrze. Ale, ale wy jesteście zaręczeni? No właśnie, bo takim wyszło wielce, pobieramy się, ale to najpierw musi być, muszą być zaręczyny chyba. Możemy w sumie włączyć Mortimera, żeby był kontrolowalny, nie? I wtedy się oświadczyć Dinie. Ty, Dina, masz paskudne takie pragnienia trochę, jakby nic, nic mi to nie mówi. Kurczę, tańczymy razem i słucha sprośnego dowcipu. Może nie jest po prostu... Nie podoba jej się Mortimer tak za bardzo fizycznie czy coś. Ona, ona, ona to robi dla pieniędzy. Ona tutaj jest tylko po swój czek, a potem spada. A, bo ja miałam ko- kostką kulać, to nie, to jeden do dziesięciu. Uwaga i... pięć, okej, czyli zwykłe. To dobrze. Chociaż prędzej czy później oni, ja bym chciała, żeby oni się postarali o jakieś dziecko. Więc... Nie! Nie wyłączyłam cutscenek. Ach, cierpienie. A ty co robisz? Spaliłaś dom. O, nie, spaliłaś spaghetti dla odmiany.
Queno moliti. Core a palle.
Emocje jak na grzybach. Confess to cheating. Mm, mm. Lepiej tego nie rób, tym bardziej, że to było dawno temu i nieprawda. Chociaż... Bo gdzie ty tu masz? Don i ja romansujemy, ale to rom- jakby romansowaliście na Michale Kawalerze, więc... A, bo ten mod jest taki głupi, że on ma tylko jeśli ktoś ma wspomnienie o romansowaniu. Mimo że ty na Mortimerze, Mortimerze jakby nie oszukiwałaś go, nie zdradzałaś go. Nie wiem, co tu się dzieje. Zadzwoń do tego Adama jeszcze raz. Skoro tak się na niego uwzięłaś i o nikim innym nie jesteś w stanie myśleć. A bo tu, o Jezu, jeszcze się poszli gadać, jeszcze wygadają jakieś plotki o tym, co robili oboje. Albo ten mu wygada, że Bellę spotkał. Nie, nie można tak. Nakłoń do... Podaj posiłek. Zrób nam obiad. Co tu się... Aha, pusta lodówa. To trzeba iść do sklepu pewnie. O, jak mi się nie chce. Jak mi się nie chce. Daniel, co ty za wybory życiowe podejmujesz? Nie, musimy się zwijać z tej parceli. W sensie, no mi to trochę pasuje do Daniela, ale still. Dalej, rapuj za napiwki, spełniaj swoje pragnienia życiowe. O! O, widzisz? To jest, to jest mężczyzna. No, Mortimer to jest mężczyzna. Wspiera swoją partnerkę, kurczę, W jej pasjach, jakkolwiek słaba by w tym nie była. No patrzcie na niego, Jezu, jaki on jest kochany. Nina zaczyna pracę za godzinę, nawet nie wiedziałam, że ona ma pracę. A Dina by się chciała czegoś tam nauczyć i kąpać się po raz drugi tego dnia, chciałabym zaznaczyć. O nie, już nie chcę się uczyć, teraz chcę zarobić pięć stów. To idź się wykąp. Mój headcanon jest taki, że Dina po prostu kupiła dużo produktów z Avonu i teraz chce je wszystkie wykorzystać, więc po prostu bierze kąpiele kilka razy dziennie. Co, może dołączysz się do Mortimera, bo on chyba chciał się z tobą barbnąć jeszcze ostatecznie. O! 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 Czekaj, czyli ona w końcu obsłużyła tego gościa, czy nie? Nie wiem, te karty, te karty to jest za dużo na mój mózg. Okej, ale dostała pieniądze, to się liczy. A, bo wy się chcieliście ten teges, w sensie, no ja... Don, zostaw nas... W... A, znowu muszę zakręcić kostką. Uwaga, uwaga, klikam, klikam, klikam. Ale wy zrobicie to, jak Don jest tutaj w środeczku? Nie, wy... Jeszcze... O Boże, do tego też jest cutscenka.
Oh.
Czemu muzyka z tej cutscenki ciągle gra? O, już przestała, dobra, już się wystraszyłam. Dobra, pora spać. Ty też wykorzystujesz swoje płyny z Avonu. No, teraz wszystkie cztery driny wypiję. Jeszcze o dziewiątej rano. No cóż. O, no tak, przychodzą rachunki. To zobaczymy, ile teraz mamy. No i to są rachunki. Ta by chciała ryby łowić. O i o, Adam. Adam, zaraz do ciebie zagadam. Chodź do nas może, bo ty już jesteś, no właśnie, taki niemalże zaprzyjaźniony. To będziemy mogli z tobą nawet poromansować pewnie, bo ona pewnie po to chce się z nim zaprzyjaźnić. O, i co on robi? Łaskocze cię, no widzisz? Oj, się zaprzyjaźniliście. To co, romans? Romans? Nie chcę romansu, o nie. A ty co? Przechwalaj się przed Adamem dzwonko. Spoko, to jest typowa Dina. Dina jest pociesznym człowiekiem bardzo. Bo gdybyś chciała się ten teges, to może właśnie, może coś z tym Adamem dzwonko. O właśnie, bo ty tutaj... Dina, the fuck are you doing? O, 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 ale tylko ty się zakochałaś, on nie. O, on też już, dobra. Dina, weź, przydałabyś się na coś. Opalaj się, o tak, to jest coś, co Dina by robiła jak nic. Powoli, ale idzie ten ich romans. Przechodzisz sobie ulicą i widzisz coś takiego, co robisz. Nie, ale w sumie jak się zaczęła kwarantanna rok temu, to jakaś osoba tam z sąsiedztwa się wyłożyła, dosłownie sobie hamak położyła na podwórku i sobie tak leżała, więc jakby nie oceniam. O, skończyła się, oj, się gra zacięła, to pewnie będzie teraz trzydzieści tonów ciemniejsze niż zwykle. Ta szminka będzie bardzo dobrze wyglądać. No, o, no w sumie tak, ej, w sumie to ładnie na niej wygląda. Do niej to nawet pasuje to.
Więc nie narzekam tak w sumie. O, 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 o! Nie! Czemu ja kliknęłam przepędź? Nie. A dlaczego? Zwiał, zwiał. Jak sytuacja zaczęła się robić poważna, to zwiał. Pora na spanko. I tak się kończy dzień u sióstr Kaliente. I jeśli teraz też nie wiesz, co się dzieje, to rodzina Haków, czyli Jan, Esmeralda i Lucynka, właśnie się przeprowadzili do Miłowa. Esmeralda to jest siostra Daniela Przyjemniaczka, takiego rudego, co zdradza swoją żonę. To jest jego jedyna cecha charakteru, że zdradza swoją żonę. No więc Esmeralda chciała zostać gwiazdą sportu, jak była mała, potem założyła rodzinę, więc niestety musiała porzucić to pragnienie. Ale teraz jak Lucynka ma już parę lat, to pomyślała nad tym, żeby może rzeczywiście spróbować swoich szans. Jan Hak to spokojny facet, który chce spokojnego życia, jakiś zwierzątek może, na pewno jakiś roślinek w ogrodzie. A Lucynka to jest ponoć gałgan straszny, ale nie wiem, u mnie w rozgrywce była bardzo miła, więc... Teraz jesteśmy u Haków. Razem z Hakami jest też diabeł w podłodze. Diabeł, wynurz się z czeluści piekielnych, hihi. Ale on jest słodkim kotem w sumie, ej. Bo ja tak myślałam, bo do Jana Haka mi bardzo pasują zwierzątka. Ale tak, w ostatnim odcinku tutaj Esmeralda szuka pracy, bo może by chciała... O! Czekaj, ona znalazła jednak pracę? <laughs> Okej, coś, coś tu nie działa mój mózg chyba. Pan Jan Hak chce założyć ogródek i ma już jakieś tam chorobliwe pomidory. A ta młoda, to młodą koniecznie chciałam zakolegować z Aleksandrem Ćwirem, ale jeszcze się nie spotkali. Spotkała za to Orlando Bertino i chciałaby dręczyć kogoś. Nie wiem, ty masz jakieś problemy emocjonalne? Chyba nie. Więc chyba każdy z nich będzie właśnie rozwijał jakieś swoje plany i aspiracje. Kiedy ty masz pracę w ogóle, przyjaciółku? A, po południu. Jan Hak tylko stoi, wzdryga się na te pomidory. Co tu robi diabeł? Ej, ja chcę mieć diabła. Przepraszam, ale ja chcę mieć diabła. No, ona tutaj, ona tutaj coś z nim chce. Bo, a, tak, bo on chciał mieć dziecko. Ej, to może, może coś, coś z tego wyjdzie. Muszę wyłączyć cutscenki, muszę nareszcie zmądrzeć. Ale nie było dzwoneczków, to szkoda, ale no, nie zawsze musi się udać. Halo, Herb, chcesz może na kawusie wpaść? Chyba nie. No, podałbyś to jedzenie, żona czeka. No nie, już nie czeka, idzie do pracy. Janowi zostały chyba tylko warzywa w ogródku. Kogo przyprowadziłeś? Bronisław Miastowiec. Gościu dosłownie się nazywa Tawny. Weź właśnie tutaj może zrób rzeczy z tymi roślinkami. Nie wiedziałam, że dzieci mogą, ale warto wiedzieć. Urzeźnij może, skoro mamy ten kompost, nie? No, dużo mieliśmy tego kompostu. Chodź się pobaw z tym nowym dzieciorem. Dobra, te pudła możemy sprzątnąć, bo powiedzmy, że już wystarczająco długo tu mieszkają. Czemu ten pomidor jest chorobliwy? Co jest z tobą nie tak? No i ten też. Co się dzieje? A, bo ty masz w tym odcinku urodziny, no i dobrze. O, idźcie spać.
Diabeł! Diabeł się zakradł do nas w nocy. Co tu się stało? Excuse me, can you... Aha, myślałam, że to jakieś cebule tu rosną, a to są kropelki wody. Chcesz? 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 O, jest! Wow! No dzieci to jeszcze tak w miarę chętnie chcą odrabiać te prace domowe. Z nastolatkami jest już gorzej. Jan Hak, co pan chce z Donem się zaprzyjaźnić z jakimś randomem? Może jak mają trochę środków, to kupią sobie laptopa na przykład. No, świetnie. To był, to była bardzo rozsądna decyzja finansowa, Ania. A nie, bo ty nie masz opcji wykupionej, to ja, ja ci, ja ci wykupię pieniądze. Doradca finansowy, proszę bardzo. Udzielaj konsultacji, to jest od logiki zależne, ale ty nie masz logiki, no to świetnie, super. Czy one kiedyś w ogóle będą mieć owoce? Nie wiem, coś tak... O, brązowa ranga ogrodnictwa, kurczę. O, Tatiana, świetnie, super, cieszę się, że się pokazujesz wszystkim ludziom. Aż mi głos zabrało. Czemu wy macie podwójny kibel? A, bo tak było chyba już na początku w tym domu. O, ktoś dzwoni. Może Dariusz? Może Don? Może ten random? Nie. Jan Hak, dalej, zasiej truskawki. Kogo ty? Balbina mieszkaniec. O, to pewnie siostra tamtego. Też ruda w sumie. Tamten też był chyba rudy. Aj, ale ładne dziecko. W sensie takie ubrane pod kolor, no widać, że jakieś napracowanie było. A bo wy macie jeszcze takie same fryzurki. O. A, bo ty masz... Nie, kiedy ty masz urodziny? Aha, dopiero następnego dnia. To ja coś źle zobaczyłam po prostu. Chodź, Bronisław. Twoja siostra jest już u nas. To jest kanonicznie jego siostra, okej? Mówię tak, więc tak jest. No, biedny jest pan Jan Hak. On tutaj się trudzi, a ona udziela konsultacji finansowej. Weź tutaj, poświęć czas swojemu mężowi. Nie, jednak, jednak finanse ważniejsze od męża. Hmm, to, to jest, to jest plan na coś, nie? Może, może oni by się rzeczywiście zaczęli od siebie oddalać przez to wszystko. On woli tutaj spokojnie pracować sobie nad swoim ogródkiem, a ona tylko pieniądze, pieniądze. O, idzie spać. No i dobrze. Wszystkie dzieci też sobie idą. Ten biedny próbuje coś do tej żony podbić, a ona nie. Będzie dobrze, nie martw się. Właśnie, przestań już, Esmeralda, nie wydurniaj się. On ci zrobi tutaj zaraz obiad. Dalej, Jan Hak, bo masz kurczę osobowość pralki. Zrób coś. Idź spać na przykład. To też jakieś rozwiązanie. Okej, tak się kończy cierpienie urodziny Hak. Mam nadzieję, że w przyszłości może uda im się wykazać jakiekolwiek cechy osobowości. I jak najbardziej w przyszłości zaimplementuję ten wątek z tym, że oni się mogą zacząć od siebie oddalać czy coś. No chyba że nagle zaczną losować jakieś bardzo potężne pragnienia względem siebie. Ale zobaczymy.